Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek z Unturned, ale taki inny. Nie będziemy dzisiaj grać na Kuwajcie. Nie wiem, czy dzisiaj w ogóle film z Kuwajtu będzie, bo robię takie rzeczy. Yy, więc tak. Stworzyłem swoją własną arenkę. Nie wiem czemu, ale tak, nudziło mi się. Yy, tu wam pokażę może. O! Nie wiem, mapa się nazywa Misk, to mała arenka. Nie będę wam za dużo podawać. Prawdopodobnie ten, jak, jak wstawisz ten odcinek, to wstawię Discord serwer i ten, i, be, i tam nie wiem, będą jakieś testy, zrobię swój prywatny serwer i się trochę na tej mapie pogramy. Będzie granie trochę na tej mapie. Trochę grania będzie, więc tak. Hostuję serwer, czy coś, nie wiem. Prywatny oczywiście, nie publiczny. Nie będę wydawać hajsu na publiczny serwer. Ale tak. Jeszcze jedna rzecz. Ten, kto będzie chciał, no znaczy no. To będą głównie bardziej takie beta testy. Z tego. Z tej mapki. Że tam nie wiem, że tam masz... Co tam możesz mieć? Nie wiem, po prostu no samemu grałem, wszystko działa, no ale co, samemu grać no to nudno, to jest mapa arenkowa, więc no, więc będzie chyba najmądrzej zrobić jakiś prywatny serwer, więc tak. Jak to zauploaduję, to prawdopodobnie wsadzę link na, na Discord. Tam kto będzie chciał zobaczyć, co ja, jakie ja tam gówno stworzyłem, no to może. No i co, no i wyczekujcie tego serwera chyba. Oczywiście nie będzie to jakiś kurde, nie wiem, serwer z emotikonami czy coś tam. Masz tam z trzy kanały będą i tak dalej, no i tyle. No i, i to tyle. Ja myślę, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. Happy, happy. Can I to kill them? Like, I don't know, maybe I just let's see what happens. If they start attacking further, okay. Easy, easy picking. I just got my Chinese neighbors deported. Uh. Easy double kill, brother.